Był producent Feni Natural, kremu łagodzącego podrażnioną i swędzącą skórę.
Sponsorem programu był producent preszamponu Osmin na przetłuszczanie skóry głowy i włosów.
Sponsorem programu jest producent Feni Natural, kremu łagodzącego podrażnioną i swędzącą skórę.
Sponsorem programu jest producent Acustone, sprayu do higieny uszu z naturalnymi olejami. Acustone.
Sponsorem programu jest Disney, dystrybutor filmu Między nami żywiołami.
Olbrzym. W tym sezonie rybacy z Gloucester złowili rekordowo dużo ryb.